Dzień dobry Państwu, nazywam się GRZGOEGORZ FALKOWSKII. Jak my wiemy, niedługo w Biskupcu się zaczną Dni Biskupca i będą imprezy, które będzie można przychodzić, posłuchać bardzo dobrej muzyki. Jak co roku nasz pan burmistrz się postarał, by do Biskupca i wypromować nasze miasto, ciągnął różne znane zespoły muzyczne. I znowu się będziemy mogli przy pięknej muzyce świetnie bawić i znane przeboje znanych wykonawców będziemy mogli razem z nimi piosenki śpiewać.
Bajki nazwą.
To bardzo dobrze, że cię pan burmistrz postarał, że ciągnął różne zespoły muzyczne do naszego miasta Biskupiec.